Zmiany w prezydium sejmiku. Po rezygnacji dotychczasowego przewodniczącego Jerzego Borcza radni wybrali na tę funkcję Jerzego Cyprysia. To jedne z ważniejszych decyzji podjętych na styczniowej sesji. Dotychczasowy przewodniczący Sejmiku Województwa Podkarpackiego Jerzy Borcz złożył rezygnację, gdyż objął stanowisko dyrektora Agencji Nieruchomości Rolnych. Jak argumentował swoją decyzję, nie mógłby łączyć obu tych funkcji.
To jest ogromna ilość obowiązków i w związku z tym, żeby nie łączyć dwóch tak bardzo odpowiedzialnych funkcji, żeby, żeby po prostu z tego, z tych obowiązków, które biorę na siebie, wywiązać się jak najlepiej potrafię, no z czegoś należało, należało zrezygnować, tak uważam.
Radni przyjęli te wyjaśnienia ze zrozumieniem i jednogłośnie podjęli uchwałę w sprawie przyjęcia rezygnacji Jerzego Borcza z funkcji przewodniczącego. Za dotychczasową pracę na rzecz województwa odchodzącemu przewodniczącemu podziękował marszałek, członkowie zarządu oraz radni.
W imieniu wszystkich jeszcze raz serdecznie dziękujemy.
Kolejnym punktem był wybór nowego przewodniczącego. Kandydatów Jerzego Cyprysia i Wiesława Ladę zgłosiły kluby radnych Prawa i Sprawiedliwość oraz Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ostatecznie funkcję tę objął Jerzy Cypryś. Za jego kandydaturą głosowało dziewiętnastu radnych.
Rola przewodniczącego Sejmiku Województwa Podkarpackiego jest jasno określona w przepisach prawa, natomiast moim zamiarem jest wypełnić tę rolę jak najefektywniej, tak by radni czuli w osobie przewodniczącego właściwego organizatora ich pracy, także właściwego reprezentanta pracy sejmiku. Myślę, że po pewnym okresie dokonamy pewnego bilansu, czy w sposób należyty radni odczuwają we przewodniczącym wsparcie dla swojej działalności, ponieważ, bądźmy szczerzy, sejmik to jest trzydziestu trzech radnych, którzy rządzą województwem i oni utożsamiają się z potrzebami tego województwa i rolą przewodniczącego jest umożliwienie im realizacji zadań na rzecz całego województwa.
A tak o kompetencjach nowego przewodniczącego Sejmiku Województwa mówił marszałek Władysław Ortyl.
Dokonany wybór pana przewodniczącego Jerzego Cyprysia jest pozytywną decyzją, myślę, samorządu województwa podkarpackiego Sejmiku. Radny Cypryś to dyrektor liceum, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy, radny miejski, radny Sejmiku, także osoba doświadczona w obszarze samorządu i także w innych obszarach, którym Sejmik jak gdyby zawiaduje. Myślę, że współpraca też w związku z tym będzie dobra. No, ma tą też cechę, że mieszka w Rzeszowie, a to ułatwia pracę na co dzień przewodniczącemu Sejmiku Województwa Podkarpackiego.
Radni obsadzili również wolny do tej pory fotel trzeciego wiceprzewodniczącego. Została nim radna klubu PiS Dorota Chilik.
Moja rola jako w ogóle radnej jest de facto nowa, bo pierwszy raz, pierwsza moja kadencja, pierwszy rok i teraz czeka mnie, dla mnie bardzo zaszczytny urząd i będę chciała i będę robiła wszystko, żeby sprostać temu zadaniu. Ale ja skupiam się na takiej ogólnej idei, to jest rozwój zrównoważony naszego pięknego województwa podkarpackiego, ale będę przede wszystkim zabiegać o nasze O naszą południową część, czyli południowe Podkarpacie, nasze piękne tereny Krosna, Brzozowa czy, czy Bieszczadów i, no i działać zgodnie z naszą polityką, strategią rozwoju województwa podkarpackiego, działając dużo w terenie przede wszystkim.
Oprócz zmian w prezydium sejmiku radni podjęli także uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na odwołanie radnej Teresy Kubas-Hul ze stanowiska zastępcy prezesa Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Radni zajmowali się także między innymi kwestiami dotyczącymi budżetu województwa oraz służbą zdrowia.